Dzień dobry, dzisiaj jesteśmy nad jeziorem w Kryspinowie i uczestniczymy w akcji y, Czysta Rzeka.
Jestem tutaj, ponieważ no, fajnie przeznaczyć swoje siły na coś dobrego, na coś, z czego wszyscy możemy korzystać.
Jesteśmy ze szpitala LUX MED, dawniej Ortopedicum. Zbieramy śmieci wokół wybrzeża jeziora w Kryspinowie i bardzo się dobrze bawimy, mamy piękną pogodę. Zebraliśmy już wiele worków, ludzie zostawiają co popadnie, zupełnie nie zabierają swoich śmieci do domu. I mój apel jest, aby te śmieci zabierać. Ponieważ tutaj właściwie Kraków bardzo chętnie spędza wolne chwile. Jesteśmy po weekendzie i był piękny weekend, piękna pogoda i w związku z tym wielu krakowian udało się tutaj na wypoczynek.
No i też uważam, że, że akcja jest bardzo wartościowa i, no i chcę pokazać, że, że ją wspieram i że jestem, jestem częścią tej, tej grupy, której zależy na czymś więcej, na czymś, na tym, żeby, żeby nam wszystkim było, było lepiej i fajniej.
Operacja Czysta Rzeka!